Dawaj.
To ostatnie dni naszego pobytu w Albanii. Przed załamaniem pogody udało nam się zjechać z trasy Theth. Zjedliśmy obiad w jakiejś małej, ale bardzo fajnej restauracji. No i wtedy puściła się naprawdę potężna ulewa z góry. Jakby nas to zastało na tej trasie, którą jechaliśmy, to byłby problem, bo droga była taka dość błotnista po deszczu. Nie jechalibyśmy tam na dół, po prostu byśmy się zsuwali. Ale wszystko się udało. Podejmujemy decyzję, jedziemy na wybrzeże, może tam przeczekamy załamanie pogody i zobaczymy, co dalej. Czy będzie tam fajnie, czy nam się tam spodoba. Jeżeli będzie ok, zostajemy jeszcze jeden dzień dłużej.
Jeszcze szybko zrobimy przegląd motocykla.
Jeżeli nie, będziemy myśleć już na wybrzeżu.
Tylko od przodu.
Jesteśmy na wybrzeżu albańskim w bardzo fajnym, klimatycznym domku. Domek muzeum, niedaleko od plaży, jakieś chyba 180 metrów za wieżowcami i hotelami, które są budowane zaraz, zaraz na samej prawie plaży. Plaża niespecjalna. Dla mnie katastrofa. 4 metry plaży, z tego 3,5 metra poustawiane leżak przy leżaku. Nie ma gdzie usiąść, nie ma, no nie, no katastrofa. Może gdzieś poza miastem jest lepiej, ale tutaj w tej miejscowości, w której my jesteśmy, tragedia. Nie podoba nam się to. Głośno, gwarnie, leżaków pełno, ludzi prawie wcale, więc taki bezsens trochę. Zawijamy się stąd jutro i jedziemy do naszego chyba ulubionego miasta w Czarnogórze, do Starego Baru.
Pojechaliśmy na asfalt, więc skończyła się nasza przygoda i zasłużyliśmy na zjedzenie czegoś dobrego, więc najlepsza knajpa w okolicy chyba.
Tam mamy swoje miejsca, swoją ulubioną knajpę, wino i może zwiedzimy okolice, jeżeli pogoda pozwoli, bo no niestety nie zapowiada się lepiej, wręcz coraz gorzej.
I to jest tu. Przynajmniej najładniej wygląda, zobaczymy, jakie będzie.
Zobaczymy. No niestety, pogoda dalej w kratkę. Pada raz na 2 godziny, więc nie chcemy ryzykować, nie pojedziemy w góry pojeździć. W ostatni dzień może się coś nieszczęśliwego zdarzyć i będzie problem to dla całej grupy, więc odpuszczamy i Chodzimy sobie, zwiedzamy, leżakujemy, jemy, pijemy i tym się zajmujemy. Jutro mamy pociąg, więc koło godziny 15 musimy zjechać już do baru i tam będziemy się ładować na naszą kuszetę. Mamy być 2 godziny, jeżeli dobrze pamiętam, wcześniej przed odjazdem pociągu.
Prawdziwi motocykliści idą z torbami, chociaż jeden przedstawiciel idzie, chociaż ubrany.
No i musimy też wyjechać jeszcze stąd, ze Starego Baru, chyba koło godziny 11, bo tak nam się będzie kończyła doba hotelowa. Więc może gdzieś pojedziemy, ale to wszystko wyjdzie w praniu, czyli pewnie nic z tego nie będzie, bo prognozy są kiepskie. Ale no, wszystko się okaże. My do Starego Baru zmarznięci, zmoknięci.
To musisz stać chyba na tym wagonie.
Ta nasza podróż to była taka w kratkę, deszcz, trochę słońca, znowu deszcz. W samym Starym Barze jest jakaś delegacja, bo jest kilka samochodów wojskowych. Nasz stały hotel, w którym chcieliśmy się jeszcze raz zatrzymać, był zarezerwowany dla nich, więc musieliśmy szukać czegoś innego.
Majster powiedział, żeby zapiąć motocykle od bramki do bramki.
Znaleźliśmy troszeczkę dalej od centrum, więc nie jest źle.
To
Zobaczymy, co będzie się działo z pogodą. Przyjeżdżamy no, dość dużo wcześniej, czyli jesteśmy już koło drugiej na stacji.
Tu jakieś pospólstwo siedzi.
możemy sobie polatać.
Możemy się zacząć ładować gdzieś koło 16, 17, więc stawiamy motocykle na parkingu, przebieramy się już w cywilne rzeczy, to co ma zostać na motocyklu zostaje, reszta jest przygotowana, żeby sobie zabrać torby i z tym iść do kuszetki.
Wszyscy zajmowali pozycję.
Więc idziemy jeszcze do sklepów, porobić jakieś zakupy, coś zjeść, a zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało.
No jasne.
No, wagon stoi i czeka, więc zobaczymy, jak będzie. Mamy zielone światło, możemy się ładować na wagon. Pomiędzy podłogą a sufitem jest 155 cm, jeżeli dobrze pamiętam.
Rozpakowanko.
U nas weszliśmy tak prawie na styk. Najmniejsza przestrzeń pomiędzy sufitem a owiewką Afryki było chyba 1,5 centymetra, więc wjechaliśmy tak idealnie. Niestety na wagonie trzeba mieć swoje pasy, bo na stanie są tylko takie podkłady pod koła, więc to tak trochę słabo będzie chroniło, ale wszystko się udaje, dojeżdżamy szczęśliwie do Belgradu, rozładowujemy motocykle na rampę, przychodzi pan policjant, robi nam odprawę. Wszystko to trwa w miarę sprawnie, pakujemy się i ruszamy w stronę Egeru, gdzie mamy nasz ostatni nocleg w tym naszym wyjeździe albańskim. Tam ostatnia kolacja, winko i na drugi dzień my jeszcze z panią Kasią jedziemy do Doliny Pięknych Panien, a druga połowa ekipy już wraca do domu na rosół, więc tak to wygląda nasz wyjazd, powrót. Na powrocie jeszcze mamy potężne oberwanie chmury na Słowacji, ale dojeżdżamy szczęśliwie. Nic, dzięki Wam bardzo za wspólne podróżowanie i do następnego razu.
Trzeba będzie poczekać chwilę, żeby przestało, bo na ulicy płynie rzeka. Rzeka płynie ulicą. Chyba powoli przestaje padać. Albo mi się wydaje.
O, nasze warunki. Łóżko.
Miejscowość nazywa się Trebesica.
Ten pije, leży. Ten je i wspomina czasy, jak był młody. Czyli jak jeszcze Gierek żył. A morze martwe było chore.
Dopiero chore.